Damian Zuba z nami po niestety przegranej. E, oceń ten swój dzisiejszy występ.
Co mam oceniać? Nie, nie, nie zrobiłem nic, co miałem zrobić, w sensie zapasy to jest mój styl bazowy. Chciałem się bić w stójce, no i Adrian mnie ukarał, no.
Trochę widziałem, że dzisiaj nie było pomysłu właśnie na, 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 tego, na tego przeciwnika. Yy, wiadomo, ty jesteś zapaśnik, powinieneś schodzić do parteru. Nie wiem, to, że to był twój debiut, to, że walczyłeś właśnie u siebie w mieście, to trochę cię spięło?
Kurczę, no ciężko mówić, no. Naprawdę jak wyszedłem do klatki, nie słyszałem nic, nawet nie słyszałem narożnika, czy trenera Germana, czy Alberta, czy Pawła. I no poszedłem w jego grę, tak? Zrobił to, co miałem zrobić, ja miałem schodzić do nóg, miałem skracać dystans, miałem klinczować przy siatce i robić robotę i... Ale uczymy się, trenujemy, robimy dalej robotę, no.
Ale powiedziałeś mi właśnie poza kamerą, że w zapasach też pierwszą walkę miałeś przegraną i tutaj e, również jest przegrana, więc no nie, nie podłamujesz się, idziesz dalej po swoje.
Nie zahamuję się, ja kocham sport, kocham zapasy, ogólnie kocham sport. No. Mam, mam to chyba we krwi, jak nie, nie, nie robię czegoś, nie, nie trenuję dłuższy okres czasu, to chodzę chory, zdenerwowany, nie wiem, córka mnie drażni. <laughs> Nie no, żartuję, naprawdę, córka mnie nie drażni, ale muszę coś robić. Wkręciłem się w M M A, bardzo mi się to spodobało i dziękuję Daniel Rutkowski, że mnie zaszczepiłeś i na pewno nie zrezygnuję. No. Porażka na pewno mnie nie, nie, nie podłamała, tylko mnie wzmocniła i Adrian, gratuluję, bo jest dzisiaj lepszy i no i tyle. No.
Obserwuję trochę social media, widziałem twoje treningi z Germanem, tam dobrą robotę robiliście.
Naprawdę trener German to jest super trener, naprawdę przykłada się do tego, co robi, jest fanatykiem, kocha to, co robi. Dla zawodników oddaje serce i my chcemy też oddać mu to samo w klatce. No przepraszam trenerze, nie wyszło. Następna walka myślę, że będzie do przodu.
Miałeś okazję coś tutaj obejrzeć na tej gali, jak ci się podobają pojedynki?
Widziałem tylko walkę Michała Pacha, była pierwsza, potem zaczęliśmy się rozgrzewać i, i tak naprawdę nie wiem, co się stało koledze Zorczykowski, mój dobry kolega z Maty, nie wiem, widziałem, że jechał, karetka przyjechała, nie mam pojęcia, co się stało. Nie widziałem walki, wiem na pewno, domyślam się, że ciężki knockout.
Bardzo, bardzo ciężki knockout, sędzia powinien to wcześniej przerwać, <clears throat> poszło latające kolano i naprawdę to bardzo, bardzo groźnie wyglądało. No, no, no zabrał naprawdę e, sporo zdrowia Zorczykowskiemu. Sędzia trochę przegapił moment przerwania tej walki.
Mam nadzieję, że Damianowi nic się nie stało, kurczę, Zorczyk, wracaj do zdrowia. I, i taki jest sport, tak? Czy to będą szachy, czy to będzie boks, czy to jest M M A, czy to będą zapasy. Ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać. Ktoś przegrywa w zapasach, ma przewagę dziesięć zero, ktoś wygrywa dwa jeden. W M M A ktoś przegrywa nokautem, ktoś przegrywa na punkty. I liczymy się z tym i to jest wszystko wkalkulowane w ten sport. I kto, jeżeli nawet jakikolwiek sport uprawiamy, to liczmy się z tym, że są porażki i, i zwycięstwa, i, a tym bardziej w sportach walki mogą być ciężkie nokauty.
Ty jesteś z Babilonem jakoś dogadany na kolejną walkę i czy po prostu teraz było w Radomiu, że ty jesteś z Radomia, to zawalczyłeś, jak, jak to wygląda? Jest szansa, że zobaczymy e, Itiego na przykład na Babilon, nie wiem, dwanaście, czy, czy, czy na razie odpoczynek dłuższy?
Bardzo bym chciał, naprawdę, jestem otwarty, wiadomo, że nie pokazałem się może z jak najlepszej strony w tej pierwszej walce, Ale, ale co mam powiedzieć, no, moim menadżerem jest Daniel Rutkowski, także myślę, że po starej znajomości jakoś mnie tu wkleił ładnie, zawalczyłem, wiadomo, że u mnie w mieście ładnie się to sprzedało, duża ekipa przyszła ode mnie, moich znajomych, rodziny, przyjaciół, było to słychać na trybunach, jestem szczęśliwy z tego powodu i ja jestem najbardziej jak no tak, ta porażka naprawdę ani mnie nie podłamała. Ja trenuję dalej, no uczę się, uczę się, bawię się tym sportem, pokochałem sport na nowo M M A, naprawdę, no. Cieszę się każdym treningiem, bo się tym bawię, no. Myślę, że, nie wiem, muszę obejrzeć na chłodno potem tą walkę, ale jeżeli tak teraz patrząc do tyłu, to ja naprawdę chyba byłem spokojny w tej klasie, nie było żadnej paniki, nie było nic. Może zabrakło tylko tych moich zapasów, tego, z, z czego się wywodzę i no i tylko tyle, no.
Wszystko przed tobą, słuchaj. Yy, no co, teraz święta, odpoczynek, wracaj po świętach do treningów i, i dawaj kolejne, kolejne walki, tym razem oczywiście zwycięskie.
Dziękuję i tak zrobię, no.